Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play is The Pirate Caribbean Hunt i jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zdobyłem sobie nowy statek, znaczy tego oto galeona na środku, tak, i mam jeszcze statek, tą karawelę, ale karawella, ale sądzę, że ja, o właśnie, tutaj są kule łańcuchowe, ja pamiętam, chciałem mieć kule łańcuchowe, tylko który był ten mój statek, nie wiem. Przerzucę na ten chyba, to był chyba mój. Te przyprawy to posprzedajemy wszystko. I my go chyba spróbujemy opchnąć. Znaczy, gdzie to się, o tak. No dobra, niech będzie już. Ja go po prostu nie chcę mieć. Co my tutaj jeszcze chcemy? Niech będzie, dorekrutujemy tutaj załogę. I no, i ładnie mnie stać na tego, na... O, mamy misję, zlecenie od gubernatora. Piraci są bardzo aktywni w tym rejonie. A to ostatnio takie zadanie było. To jest to samo. Szkuner 14 dział. To easy jak na moje statki. Atakujemy. W sumie muszę przyznać, że też gdyby... No, tak jakby jak wcześniej sobie grałem w tą gierkę, to nie miałem takiego doświadczenia jak kiedyś. Znaczy, jak wtedy to uwierzcie mi, że bardzo szybko udało mi się uzyskać taką jedną z większych jednostek, czyli galeon. Mam teraz dwa galeony, jeden nazywa się Daring Ansandarna, nie umiem tego przeczytać, a drugi to jest Perus. Aha, no spoko. Ten jeden chyba przejąłem, no. Czekam za tą misją, co była spoko, żeby przejąć statek podatkowy, bo podobno ta misja jest bardzo dobrze opłacona przez gubernatora, bo jakby to nazwać, ja wcześniej nie grałem jako kaper, czyli no, że na, tak jak tutaj służę teraz Holandii, no to wcześniej tak nie grałem. Tylko byłem, że tak to nazwę, niezależnym piratem. Dobra, ale nie załaduj bomby tutaj, znaczy bomby, bomby. Bomby ładuj i strzelaj w niego. Bo ich trzeba zatopić. I sobie ustawiłem też nie automatyczny strzał, tylko muszę nacisnąć teraz spację, żeby strzelać. Co też jest nawet według mnie spoko. No bo wiecie, tutaj to nie jest tak, że sobie po prostu pływam, włączę se działa i wszystko się samo dzieje. Automatyczny strzał jest dobry, jak mamy duży statek, a jak mamy mały, to możemy sobie samemu trochę postrzelać, bo to nawet przyjemne jest. Tylko widzę, że ja na razie gadam, a ten gościu, no... Tak średnio widzę, żeby nam to szło. Ten drugi galeon jest też nawet ładny. Tylko on ma takie trochę ciemniejsze żagle, tak mi się wydaje. No.
Ale my płyniemy za tym gościem i w ogóle ja zauważyłem, że ten galeon ma mniej dział, a ten mój ma więcej? Tak? No ej, bez kitu, ten mój galeon ma więcej dział. Ten ma tylko dwa, a mój ma cztery. Tutaj, a mój jest galeon i galeon. Myślałem, nie, galeon wojenny jest jeszcze większy. Galeon wojenny też jest spoko, on jest tutaj taki większy. Tutaj też i ma tak jakby jeszcze dodatkową taką burtę z działami na dole. Tak jak tutaj jest jeszcze jeden, trzeci poziom tych dział. Więc nawet fajny. Dobra, tutaj nie mam moździerza, to się nie pobawię, ale przeniosę się na ten statek i o, patrzcie. Trafiłem coś? Trafiłem? Nie trafiłem, wszystko poszło do morza. Się utopiło w morzu, no. O, GeForce Experience mi się włączył. Teraz nagrywam w sumie OBS-em, ale... No, bo z tą grą to mam problem z nagrywaniem, ale tak to nawet chętnie nagrywam odcinki z tej gry i będę prowadził tą serię dalej. I teraz, jak chodzi o tą serię, no to jak Minecraft Survival się niedługo skończy, bo naprawdę niewiele mam już, mam mało pomysłów. Ja wiem, że tam jeszcze się mogę dużo rozwinąć. O, i 200 złota mam. Dobra. No i mam aż 200 złota, to mi pasuje, zabieramy towary nasze. I co teraz? Mieliśmy w sumie płynąć na Tortugę, bo tutaj mamy to Tortuga ma na. No, galeon, dwa brygi i dwa szkunery. No i musimy płynąć, zanim jeszcze bardziej rozbuduję swoją flotę. Mamy tutaj w sumie na Saber Island mamy też swoją bazę. Ale pierw chyba płyniemy do Fort Zoo, albo nie. Zrekrutujemy prawdziwych piratów z naszego pirackiego portu, żeby mieli lepsze morale. Te kule łańcuchowe, nie wiem, czy sprzedawać, zostawię je. Gdzie ja mam te towary? Tu miałem, no. To sprzedajemy to, ale wszystko. To też. Trzeba naprawić się. Dobrze, że ja tutaj stocznie zrobiłem. Tutaj poproszę prawdziwe wilki morskie. Zrekrutować mi na łajbę. Aha, dobra. Moja załoga to pewnie jest mieszanka mniej więcej Holendrów, tak? Na pewno są Holendrzy, piraci. I pewnie jacyś Hiszpanie też się tam znajdą i może jeszcze Anglicy, więc naprawdę wybuchowa mieszanka, nie powiem. Żagle, żagle. Nie, no jesteśmy... Jakbym był piratem, to bym sobie zrobił czarne żagle, ale... Nie wiem, nie wiem, nie wiem.